Nadwrażliwość pokarmowa. Nadwrażliwość pokarmowa to niepożądana reakcja organizmu na określone składniki pokarmowe, która może przebiegać z udziałem mechanizmów immunologicznych lub bez nich. Reakcje immunologiczne określamy jako alergie pokarmowe, natomiast pozostałe to nietolerancje pokarmowe. Alergia pokarmowa może być I G E zależna lub I G E niezależna. I G E zależna występuje najczęściej, objawia się szybko po spożyciu alergenu i może prowadzić do ciężkich reakcji, jak anafilaksja. Najczęstsze alergeny to mleko krowie, jaja, orzechy, ryby, skorupiaki, soja i pszenica. W przypadku podejrzenia alergii należy wykonać testy skórne punktowe lub oznaczyć swoiste I G E w surowicy. Leczenie polega głównie na eliminacji uczulającego pokarmu z diety. W razie wystąpienia objawów stosuje się leki przeciwhistaminowe, kortykosteroidy oraz w sytuacjach nagłych adrenalinę domięśniowo. Nietolerancje pokarmowe, takie jak nietolerancja laktozy, są wynikiem braku enzymów trawiących konkretne składniki. Objawy to bóle brzucha, wzdęcia, biegunki. Rozpoznanie stawia się na podstawie wywiadu, testów eliminacyjnych i prób prowokacyjnych. Leczenie polega na unikaniu problematycznych składników i ewentualnej suplementacji enzymów. Nadwrażliwość pokarmowa może wpływać na jakość życia pacjentów i wymaga indywidualnego podejścia diagnostyczno-terapeutycznego. Ciało obce w przewodzie pokarmowym. Połknięcie ciała obcego to częsty problem kliniczny, zwłaszcza u dzieci, osób starszych oraz chorych psychicznie. W większości przypadków ciało obce przechodzi przez przewód pokarmowy samoistnie. Objawy zależą od lokalizacji i rodzaju przedmiotu. Mogą to być ból, ślinotok, trudności w przełykaniu lub objawy niedrożności jelit. Ciała obce ostre, długie, wielkie lub toksyczne jak baterie, magnesy czy ostre fragmenty stanowią wskazanie do pilnej interwencji. Diagnostyka opiera się na badaniu klinicznym oraz obrazowym, rentgen lub tomografii komputerowej. W przypadkach połknięcia niewidocznych w rentgen, jak drewno lub plastik, konieczna jest endoskopia. Leczenie zależy od rodzaju ciała obcego i lokalizacji. W górnym odcinku przewodu pokarmowego stosuje się usunięcie endoskopowe. Jeśli przedmiot przeszedł do jelit i nie daje objawów, zwykle wystarcza obserwacja i kontrola pasażu kału. Powikłania to perforacje, zapalenia, a w przypadkach toksycznych materiałów zatrucia ogólnoustrojowe. Szczególną ostrożność należy zachować w przypadku dzieci, często połykają małe elementy zabawek lub monety. Kluczowe jest szybkie rozpoznanie i odpowiednie postępowanie, aby uniknąć poważnych powikłań. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.